Czy twój partner albo twoja partnerka ciągle pokazuje ci, że jesteś niewystarczający albo niewystarczająca? Nieważne, jak bardzo starałbyś lub starałaś się zrobić dla niej albo dla niego wszystko to, co myślisz, że sprawi, ok, ja wreszcie zasłużę na jego albo jej miłość, zasłużę na jej albo jego uwagę, lub zasłużę od niego albo od niej na wszystko to, czego po prostu potrzebuję i zastanawiasz się, co jeszcze takiego miałabym lub miałbym zrobić dla mojego partnera albo partnerki, żeby on mógł się wreszcie zmienić. Cieszę się, że jesteś tutaj. Powiem ci, przestań robić to, co robisz, bo prawdopodobnie to jest jedyna metoda, którą znasz i zwyczajnie nie wiesz, jak w prosty i szybki sposób pracować nad sobą. Nieważne, jaki jest poziom twojej świadomości i nieważne, ile już tego tematu, czy to na terapiach, czy w jakikolwiek inny sposób przepracowałaś lub odpuściłeś, lub wybaczyłeś, lub jakkolwiek to zrobiłeś. Ja mam na imię Adam i w terapii traumy relacyjnej, mojej autorskiej metodzie, uczę innych, w jaki sposób pracować w oparciu o relacje romantyczne, korzystając z relacji romantycznych i doświadczenia, aby dokonywać zmiany w sobie. Tylko zmiana w tobie tak naprawdę pozwoli ci albo wyzwolić się z tej relacji, z której z jakiegokolwiek powodu nie jesteś w stanie wyjść, bo samotność, opuszczenie, wszystkie emocje z tym związane zwyczajnie nie pozwalają ci się z tego wyzwolić, pomimo że on albo ona cię po prostu krzywdzi i tak pewnie to opisujesz. Lub na podstawie twojego doświadczenia, przy użyciu twojej podświadomości zobaczysz, w jaki sposób można zmienić jeden prosty schemat, który jeśli już udało ci się wyzwolić z tych starych relacji, które dla ciebie były trudne, ciężkie, toksyczne, nazywaj jak chcesz, ale teraz, pomimo twojej wiedzy i świadomości, widzisz tylko i wyłącznie dookoła wszystkie stare schematy w ludziach. Świetnie, masz doświadczenie, zrobiłeś albo zrobiłaś użytek ze swojej pracy i jak się spotkacie na jakiejś pierwszej, drugiej randce, to widzisz, że o nie, ten człowiek to nie jest dla mnie, bo to jest stary schemat i on potrzebuje pomocy, a ja w to zwyczajnie nie wchodzę i to jest twój sukces, gratuluję. Natomiast jeśli jesteś już na etapie zastanawiania się, gdzie się podzieli albo gdzie się podziały Te lub ci mężczyźni albo te kobiety, które byłyby tak samo świadome jak ja. Podejrzewam, że twój pierwszy problem, dlaczego kobiety albo mężczyźni w relacjach romantycznych, w które chciał albo chciałabym wejść, dlaczego ci ludzie nie są na tym poziomie świadomości, na którym ja jestem? Dlaczego ja ich jeszcze spotykam, skoro jestem już na tym poziomie świadomości? Jestem przepracowana, przepracowany, odpuszczam, rozumiem te schematy, wiem, co jest nie dla mnie, widzę to. Dlaczego? Jeśli to pytanie ci się pojawia, daj znać w komentarzach, ja chętnie na nie odpowiem, a na razie poczekam, aż mi coś napiszesz i zaproszę cię na szkolenie, ostatnie szkolenie w tym roku, gdzie uczę o tym, ale nie w formie kolejnego zrozumienia, tylko poprzez metodę warsztatową, pracę z podświadomością, dokonamy tej zmiany w tobie, po prostu. I przy okazji nauczysz się, jak to wszystko działa i przy okazji dowiesz się, jak to zmieniać u siebie albo u innych, którym chciałabyś pomóc. Na moich warsztatach nauka odbywa się przy okazji, a głównym celem jest zmiana ciebie poprzez system twojej podświadomości i pracę regresem z traumą, ze starymi emocjami, uczuciami, decyzjami, które już ci nie służą w oparciu o twój unikalny system wspomnień i twoją podświadomość. Więc jeśli chciałbyś albo chciałabyś wreszcie coś zmienić w oparciu o relację romantyczną, nieważne czy twój partner albo partnerka nie widzi swojej strony i uważa, że on albo ona to terapii nie potrzebuje, a to jest twój problem, albo jesteś już, jak ja to nazywam, w poszukiwaniu wreszcie tej świadomej osoby, z którą chciałbyś albo chciałabyś iść wspólnie przez życie, ale widzisz tylko i wyłącznie w ludziach stare schematy, które potrafisz już nie wchodzić i zastanawiasz się, dlaczego ja nie widzę osób świadomych w moim życiu, to dokładnie ten warsztat. Jeśli oczywiście chcesz to zmienić, jest dla ciebie, daj znać, jeśli jesteś tym zainteresowana lub zainteresowany, powiem ci więcej.